No witam ponownie. To jest dosłownie chwilę po wyłączeniu tamtego poprzedniego filmiku o czyszczeniu szyb. No niestety stał się mały ząg, którym muszę się pochwalić chyba trochę, chociaż nie wiem, czy to należałoby uznać pochwalić, raczej posmucić. Okazuje się, że chyba awarii uległa moja dolewka wody, bo zaczęła pompować, pompować, jak włączyłem ją ponownie pod zasilanie i te moje zabezpieczenie dopiero ją wyłączyło, te dwa tu druciki, bo przeszło. No i teraz pokażę, może się to uda, chyba że się przed chwilą sama naprawiła, no to zobaczymy. Mam nadzieję, że się naprawiła, ale raczej nie sądzę. Pompka jest teraz wyłączona, czyli zresetowana pod poziomem wody. Czujnik optyczny zewnętrzny mokry wyczyściłem, suchy wyczyściłem. Szybę pomiędzy czujnikami też czyściłem, to było widać, szyby czyste. No i tu przestawię może, żeby było widać wężyk pompki. Widać dzioba, widać dzioba, będzie lało, będzie lało, dobra. Może z boku bardziej ją zrobię. O, wszystko będzie widać. Tak. Tylko nie ostro. Teraz będzie ostro. No dobra. Widać wężyk wylotowy od dolewki, dolewkę, sygnalizację tu ustawimy. Jest, jak widać, cała zanurzona pod poziomem wody, więc po załączeniu nie powinna pompować. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, bo mi niestety ona pompuje. Włączam zasilanie. Włączam zasilanie dla niektórych. O, i pompuje, a nie powinna. Czyli coś się uszkodziło. No i teraz pokażę, jak działa to moje zabezpieczenie. Trochę to może potrwa, zanim ona doleje tą całość, ale właśnie tu, jak zewrą się te dwa kabelki wodą, czy woda jak je zewrze, to powinna przestać pompować. I proszę, jak to zabezpieczenie warto takie mieć. No nierówno tym razem kabelki, to będzie musiała się napompować.
Ale poczeka, o, już fala by dotknęła i wystarczyło zwarcie i pompka przestała pompować i wyłączyło jej zasilanie. Oto jak się opłaca zrobić jeszcze niezależne jedno zabezpieczenie. Co z tą pompką, to nie wiem. Będę walczył. Może odpocznie do jutra i zacznie działać. Jak na razie będę musiał dolewkę robić ręcznie, tak jak wszyscy tradycyjnie. To tak tytułem krótkiego komunikatu. No tu jeszcze dla pewności może jeszcze raz ją załączę. Zobaczymy. Tu jeszcze poprawię styki, wyłączę, załączę, wyłączę. Już to robiłem wielokrotnie dzisiaj. Tak, jest pod poziomem wody. To jest czyste. Nie wiem, czy tu będzie widać, czyściutkie, wymyte. To jest czyściutkie, wymyte. Tu jest czysto. O. To co pika, to pika czujka ta, co wyłączyła pompkę. Dobra, wyjąłem, to już nie pika. Tak, wężyk widać, pompkę widać. Da się to wyżej, czy nie da się wyżej? O, da się wyżej. No to jeszcze raz załączamy zasilanie pompki. Tu ustawimy równo, żeby nie było. Damy nawet całą pod wodą, żeby nie było. No niestety coś tu sfiksowało. Zazbraja się i nie powinna pompować. O! Cud. Ale czemu tak nisko? Bo aż pod wodą by musiała być. Ok, no to eksperymentujemy. Podnosimy. Podnosimy. Teraz muszę ją podnieść wyżej, bo ona była ustawiona na tym poziomie, a jest teraz z pół centymetra wyżej. Albo nie. Będę odbierał wodę. Tak jak próbowałem. I zobaczymy. Ona z reguły prawie równo zawsze miałem ją ustawioną z brzegiem akwarium. Raz, dwa. Ubieram wody.
Z powrotem. O, już pompuje. Widzę. Zobaczymy, czy przestanie, jak dojdzie tu, albo czy wyłączy ją znowuż to. O, włożyliśmy z powrotem kabelek zabezpieczający i niech pompuje. Zobaczymy. Nie wiem, czy to będzie wszystko naraz widać. I ten kabelek, nie, tutaj to muszę zabrać. O, teraz będzie widać lepiej. No, przycina się. Tak to na razie wygląda. O, wyłączyła sama. Uf, czyżby się naprawiła? To byłoby dobre, ale już widać, traci u mnie zaufanie. Oj, traci. A przy okazji dopiero teraz wyłączyło. Dobra, skoro wyłączyło jej zasilanie mimo to, no bo tu poziomy trzeba będzie poustawiać jeszcze raz tego wszystkiego. Ale skoro, jak widzimy, wyłączyło też zasilanie, no to dobra. Zrobimy ponowne odpalenie. Nie, jeżeli sama wyłączyła, to nie powinna po zazbrojeniu się teraz znowu zacząć pompować. Dobrze. Zazbraja się, zobaczymy, czy włączy pompkę. Nie. O, teraz działa prawidłowo. I co jej było? Tego nie wie nikt i chyba się już nikt nie dowie. A zanim włączyłem ten filmik do nagrywania, no to jeszcze ją parę razy włączałem, wyłączałem, testowałem ze 3-4 razy przynajmniej, zanim zdecydowałem się nagrać ten filmik. Kurde, już takim zaufaniem ją darzyłem. A tu taki ząg. No widać. No niestety. Jednak zabezpieczenie to moje w postaci, tu nie wiem, czy widać tego kabelka podpiętego pod ten czujnik swoje robi. No, dobrze, dobrze mieć coś takiego. Oj, nie to, że termometrom, grzałką, to jeszcze dolewką nie można ufać w tym akwarystycznym naszym świecie. No tragedia, tragedia. Tak, grzałka Termometr to jeszcze jest pikuś, ale taka dolewka to już jest poważna rzecz. Mieć zalane mieszkanie to nikomu nie życzę. Tak więc namawiam od dziś, bo samo urządzenie jest super, idea jest super i sprawuje się naprawdę, ono chyba prawie rok czasu mi się sprawowało super. Do dzisiaj, do tej czyszczenia szyb. Tylko ją wyłączyłem z zasilania, nic więcej, tak jak było widać na poprzednim filmie. A ona zaczęła pompować, pompować po włączeniu zasilania i nie chciała przestać. Dopiero ten mój czujnik ją wyłączył. No nic, trzeba będzie ją obserwować. Nie będę mógł, znaczy będę musiał, nie będę mógł zapomnieć o włączeniu tego czujnika do wody, tylko to muszę ubrać znowu wody trochę, żeby ten czujnik od razu jej nie wyłączył. O, zaczęła pracować, tak, widać, widać. Słychać i widać. Dobra, włożę czujnik. Ją troszkę obniżę, żeby była, o, szybciej sobie mogła wyłączyć. To wtedy przed czujnikiem wyłączy. O, wyłączyła sama. Super. No dobra, chyba się naprawiła. Ale już, jak to się mówi, zaufania nie będzie. No dobrze, chyba nie ma co przedłużać. Temat krótki, jasny i oczywisty. Mam nadzieję, że niektórym to w czymś pomoże. Jeżeli macie takie dolewki, no to jednak może się zdarzyć taka sytuacja. Należy z tego zdawać sprawę. To powiedzmy, że to taki przekaz będzie tego filmiku. Pozdrawiam, hej.